Ten ul wszedł w zimę na dwudziestu trzech ramkach i dostał ponad trzydzieści kilogramów pokarmu. Dzięki temu nie trzeba było do niego ani zaglądać, ani podkarmiać na wiosnę. Natomiast w marcu zostało włączone ogrzewanie, widać przewody tam na dole, i była dolewana woda, bo pszczoły w momencie, kiedy włączamy grzałkę i kiedy się uruchamia czerwienie matki, potrzebują bardzo dużej ilości wody. One potrzebują nawet do trzech litrów na tydzień. Oczywiście na początku, jak się włączy grzanie i jeszcze rozruchu pełnego nie ma w czerwieniu, to im wystarczy pół litra, litr wody w tydzień. Ale jeśli zabraknie wody, to będzie wielka bieda, bo będą wylatywały nawet w niepogodę, aby wodę zdobyć i będą wtedy niestety ginęły na zewnątrz. Szósta rano. To wszystko leci na lipę. Rójka? Nie. To jest lot na pożytek. Z samego rana tak lipa miodzi. I to wszystko przylatuje i siada tutaj. A dlaczego takich dużo? Dlatego, że ul jest duży. pięćdziesiąt ramek ma ul. A te przewody u dołu? A to jest podgrzewanie ula. Silna rodzina i silny nalot. To wszystko siada tam i wędruje ciężkie do ula. To spróbuję powiększyć, bo się nie zbliżę, nie wejdę w to. O, przydała się siatka. Pięknie to w słoneczku wygląda. E, ten ul ma pięćdziesiąt ramek łącznie. Ja żeby na niego wejść, to muszę na krzesło wchodzić. O, tu mam krzesło, po którym wchodzę. Przyjemny widok. Nawet starzy pszczelarze Nie zawsze sobie zdają sprawę, jak bardzo inteligentna jest rodzina pszczela jako całość, bo tutaj trzeba traktować rój jako całość, a nie pojedynczo pszczołę. Stado słoni, aby mogło funkcjonować sprawnie, wystarczy, że wykonują wspólnie mniej niż dziesięć czynności. Aby funkcjonował rój pszczół, one muszą wykonywać ponad sto czynności. Oczywiście nie można porównywać inteligencji słonia i inteligencji pszczoły, ponieważ odpowiednikiem słonia to jest rój, a nie pojedyncza pszczoła. One potrafią prosić o pomoc, jeśli coś się dzieje złego w pasiece. One potrafią rozpoznawać pszczelarza, rozpoznawać agresora, który do nich przychodzi, zapamiętują ścieżkę, którą agresor przychodzi do pasieki i potrafią wykonywać czynności, które w ogóle my sobie nie zdajemy sprawy nawet, jak skomplikowane są. Na lipach wielki szum. W tym roku dość późno się otwierały, to znaczy się <laughs> terminowo to wcześnie, ale od momentu, kiedy pojawiły się zalążki, do momentu otwarcia ten czas był długi. Słychać wielki szum. Bardzo duże loty są, bardzo intensywne na lipę. Ale dotąd, dopóki nie pobierze się i słoiki się nie naleje, to nie można będzie ocenić tego pożytku. Czy pszczoły latają w deszcz? A to zależy jaki. W tej chwili siąpi taki kapuśniaczek, a pszczółki normalnie latają.